Okej, teraz widzę, że tym pytaniem, zaczynając, nawet już nie wiem, na jakie pytanie odpowiadam tak naprawdę. Witam Was na kanale Krasnoludzkiej Opowieści. Ja jestem Lubosz, a dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować BookTube Newbie Tag. Co prawda jest już trochę późno na ten tag dla mnie, bo kanał mam dłużej niż rok, ale ostatnio myślałem sobie o tym, że chciałbym nagrać Wam taki film generalnie o moim podejściu do kanału i po co ja to w ogóle robię, jaki to ma sens. I tak sobie myślałem, że o Jezu, może po prostu powiem o tym, a może znajdę jakiś tag, który się tym zajmuje, a może sam wymyślę jakiś tag. Ale na kanale Pożeraczka Książek trafiłem właśnie na BookTube Newbie Tag i to jest tag, który zawiera wszystkie praktycznie te rzeczy, o których chciałem powiedzieć, a nawet trochę więcej, więc z dużym opóźnieniem dzisiaj dodaję ten tag. Tutaj mam pytania przygotowane na telefonie. Co prawda po angielsku, ale chyba mój angielski jest na tyle dobry, żeby to zrozumieć. I zaczynamy od pierwszego pytania. Dlaczego zdecydowałeś się na założenie kanału? I u mnie to będzie trochę długa historia, więc idźcie sobie zrobić coś ciepłego do picia, a ja będę gadał. Ewentualnie możecie sobie przewinąć do następnego pytania, jeśli będzie was nudziło. Ale u mnie to było tak, że dawno temu w czasach liceum i na studiach czytałem sporo książek, a później zacząłem pracować. I ja zacząłem pracować na swojej jakby działalności. Zajmowałem się w ogóle robieniem sprzętów do rekonstrukcji historycznych, czy jakichś pancerzy, hełmów i takich rzeczy. To była moja pierwsza działalność. I nie wiem, czy wiecie, ale jak się zaczyna prowadzić jakąś działalność, taką właśnie gospodarczą, to bardzo dużo się pracuje na początku, nie ma się raczej wolnego, nie ma się weekendów i niedużo się zarabia, co sprawia, że trzeba pracować jeszcze więcej. I po prostu coraz mniej czytałem, bo miałem coraz mniej na to czasu. I w pewnym momencie, już parę lat po tym, jak troszkę mi się to wszystko ustabilizowało, szukałem czegoś do posłuchania sobie na YouTubie przy pracy. A ze względu na to, że moja praca wtedy wyglądała tak, że na przykład robiłem coś cicho, coś tam składałem i nie wiem, zaczynałem uderzać młotkiem. Później znowu coś tam cicho, coś sobie rysowałem, na przykład wyznaczałem i wierciłem, więc wtedy jeszcze nie używałem słuchawek, tylko raczej słuchałem czegoś po prostu z telefonu. Ciężko mi się słuchało czegoś, co miało taki jednorodny, czegoś, na czym musiałem się skupić. I wtedy przez przypadek, albo nie jestem pewien, może moja dziewczyna mi to podsunęła, trafiłem na kanał Strefa Czytacza, gdzie oni wtedy bardzo dużo zamieszczali takich filmików, na przykład Nie wiem, 15 rzeczy w Harrym Potterze, które jest nielogiczne, albo tam 10 rzeczy, które się wydarzyły w filmie, a nie wydarzyły się w książce, albo na odwrót. I jak puściłem sobie jeden taki film, to później już leciałem w zasadzie wszystkie tego typu filmy ze strefy czytacza sobie wysłuchiwałem, bo one były takie fajne, nie trzeba się było na nich skupiać, a jednocześnie były takim fajną rzeczą do posłuchania właśnie w trakcie pracy. I później na jakiś czas chyba przestałem ich słuchać. Też w międzyczasie oczywiście zauważyłem jakieś ich filmy takie typowe o książkach i też pewnie na jakieś wszedłem. I później przestałem ich słuchać, słuchałem jakichś innych rzeczy na YouTubie i jakiś czas potem trafiłem na kanał Zaksiążkowane. I co jest zabawne, na tamtym etapie ja w ogóle nie wiedziałem, że istnieje coś takiego jak BookTube i byłem przekonany, że Zaksiążkowane skopiowały format strefy czytacza i miałem na nie taki rage, że o Boże, co za kopiowanie i tak dalej. A już ten format właśnie booktube'ów był rozpowszechniony i pewnie wiele tysięcy kanałów tego typu było prowadzonych i tam za granicą i w Polsce. Ale w każdym razie po ich pierwszym filmie byłem bardzo negatywnie do nich nastawiony i ich nie oglądałem dalej. Ale jakoś mi się to podpowiadało, może dlatego, że Zaksiążkowane wtedy dość szybko zyskiwały na popularności. Więc w końcu wszedłem drugi raz i na ich kanale spodobało mi się to, że obydwie dziewczyny czytały bardzo dużo książek. Więc też jak sobie pracowałem i one na przykład miały jakieś zestawienie, nie wiem, 25 książek, które przeczytały w tym miesiącu, mogłem tego słuchać tak trochę nie do końca się na tym skupiając. Bo nawet jeżeli słuchałem o jednej książce, no i musiałem w tym czasie powiercić i nie usłyszałem dalej coś, co one o tym mówiły, to już zaczynały o następnej książce i znowu mogłem o tym posłuchać, a nie było tak, że traciłem wątek i nie wiedziałem, co tam dalej jest, nie? I też właśnie dzięki temu, że tak dużo słyszałem i też one wtedy opowiadały tak bardzo jakby emocjonalnie o tych książkach. I to jakby rozbudziło we mnie taką potrzebę znowu sięgnięcia po książki, bo jak słuchacie kogoś, kto się ekscytuje czymś, to macie takie, kurde, to jest fajne, kurde, to jest fajne. I wtedy też zacząłem znowu czytać i paradoksalnie zaczęło się od tego, że zacząłem znowu pisać, bo pewnie mogliście wywnioskować z jakichś moich starszych filmów, ale też zajmuję się trochę popisywaniem. Teraz nie, bo nie mam czasu, ale pewnie do tego wrócę znowu, jak mi się trochę uporządkuje życie. Zacząłem znowu czytać i uczestniczyłem jakby w tym życiu, znaczy uczestniczyłem, obserwowałem to życie generalnie booktube'owe, czyli tam obserwowałem jakieś inne kanały też, chociaż głównie to były na tamtym etapie te zaksiążkowane.
I stwierdziłem, że to jest coś fajnego, że po pierwsze w tym środowisku YouTube'owym, jakby booktubowym wydaje się, że nie ma jakichś dużych kwasów, więc to jest taka strefa, że możecie założyć kanał i nikt raczej, znaczy oczywiście wiadomo, że są zawsze jacyś tam hejterzy i jakieś mini dramki też pewnie są, ale w porównaniu do innych rzeczy YouTube'owych to jest znacznie mniej. I stwierdziłem, że też fajnie by było samemu móc w tym uczestniczyć, po prostu gadać o książkach, które się przeczytało, jakichś swoich poglądach i trochę jakby prowadzić taką dyskusję z książkami. Bo dla mnie założenie tego kanału to jest trochę bardziej społecznościowa rzecz niż rzecz na zasadzie tworzenia jakiegoś kontentu. Pies szczeka, muszę zamknąć okno. No wracając do tematu, to jest dla mnie trochę bardziej taka społecznościowa rzecz niż samo tylko tworzenie kontentu i takie suche ja stworzyłem, daję do odbiorcy, odbiorcy odebrali i koniec tematu. Dlatego też przy okazji tego pytania zachęcam Was wszystkich do poruszania jakichś tematów książek w komentarzach i gadania ze mną, bo to jest też właśnie trochę taki mój cel prowadzenia tego kanału, czyli dialog z innymi kanałami, ale też dialog z widzami i po prostu takie fajne, rozumiecie, społecznościowe gadanie sobie o książkach i czerpanie z tych interakcji przyjemności. I to nie jest też oczywiście tak, że to jest tylko taki mój portal społecznościowy, w sensie profil społecznościowy, tylko też mam jakieś idee z jakimiś treściami i trochę więcej wam powiem w drugim pytaniu, bo pytanie właśnie tego dotyczy. I też zauważyłem drugą rzecz, że od kiedy założyłem kanał i zacząłem mieć właśnie takie podejście bardziej na zasadzie takiego trochę społeczności książkowej, w której się udzielam, przestały mnie interesować duże kanały, chyba że te duże kanały mogę nawiązać jakikolwiek kontakt z twórcą tego kanału. Bo dla mnie to całe jakby tworzenie i uczestniczenie w tym i oglądanie też innych kanałów polega na tym, że ja oglądam jakiś kanał, mam jakieś opinie o czymś tam, piszę na przykład jakiś komentarz, ktoś się ze mną kontaktuje, może wejdzie na mój kanał, może nie będzie wchodzić na mój kanał, tylko po prostu pogadam sobie z nim w tym komentarzu, ale zakładam, że musi być jakaś interakcja, bo to jest jakby główny mój cel. Dlatego wiele dużych kanałów W ogóle praktycznie nie ma interakcji ze swoimi widzami, albo ta interakcja jest na przykład z jednym widzem pod całym jakimś dużym filmem z dużą ilością komentarzy. Jakby samo odbieranie treści, które wcześniej było moim głównym celem oglądając BookTube'a, przestało być moim celem właśnie po założeniu kanału. Okej, teraz widzę, że tym pytaniem, zaczynając, nawet już nie wiem, na jakie pytanie odpowiadam tak naprawdę, bo gdzieś poszedłem dalej, ale okej, wiem, że to było pierwsze pytanie, więc teraz przechodzimy do drugiego. I to jest, jakie unikalne rzeczy możesz przynieść na BookTube? What are some fun and unique? What are some fun? To będzie jakie zabawne? Nie wiem. <laughs> No załóżmy, że chodzi o te unikalne rzeczy. No więc tak. Po pierwsze, wydaje mi się, że każdy człowiek jest inny i nawet nie tworząc jakichś rzeczy, które są formalnie oryginalne, na przykład nie będę tutaj, nie wiem, budował sobie domu z książek czy coś, tylko robiąc normalne jakieś recenzje, czy takie rzeczy, które robią inne, robię to zawsze troszkę po swojemu i trochę inaczej, więc to w jakiś sposób jest unikalne, mam nadzieję, a może nie, to jakby ocena należy do odbiorców. Druga rzecz jest taka, że trochę próbuję kombinować z jakimiś formatami. Na razie tego nie widać, bo właśnie muszę sobie uporządkować życie, żeby mieć więcej czasu, żeby to realizować. W ogóle zabawna anegdota jest taka, że myślałem, że zrobiłem unikalny format, 5 powodów, żeby przeczytać jakąś książkę, po czym okazało się, że zobaczyłem, że Dr. Book zrobiła też taki format jakiś czas później i miałem takie, kurczę, czy jest możliwe, że to nie ja jestem pierwszą osobą, która robi ten format? No i okazało się, że jakieś chyba 3 albo 5 albo ileś kanałów już jakieś 7 czy 8 lat temu to robiło. Tak by the way. Dobra, wracając do tematu. Jedną rzecz, którą mam pomysł na właśnie taki, wydaje mi się, że dość unikalny i takie coś, czego chyba nikt nie robi w ogóle i nikt nie robił, ale nie jestem pewien, tak jak może być z tym pierwszym formatem, ale to jest coś związane z moimi zainteresowaniami, co chcę wpleść właśnie W publikowanie na BookTubie. I nie chcę wam teraz przedstawiać, co to jest, bo myślę, że ktoś może wysłuchać to, co powiem i po prostu, rozumiecie, nie chcę się z tym zdradzać, bo ktoś to może wykorzystać. Co prawda, biorąc pod uwagę, że mam 95 subskrybentów, nie jest to dość wysoce prawdopodobne, ale rozumiecie, zawsze jakieś prawdopodobieństwo jest. Czym jesteś najbardziej podekscytowany w związku z założeniem nowego kanału? I powiem wam, że największą przyjemność i najbardziej jakby taką rzeczą ciągnącą mnie do prowadzenia dalej kanału jest to, o czym mówiłem przy pierwszym pytaniu, czyli taki fajny kontakt z ludźmi bez jakiegoś takiego kwasu, czyli to, że mogę sobie po prostu pogadać, pożartować, potrolować czasami, ale oczywiście sympatycznie z niektórymi osobami. To jest coś, co sprawia, że mam ochotę nagrywać następne filmy. Nawet jeżeli czasami jestem zmęczony i czasami mam takie, dobra, to już napiszę, że w tym tygodniu nie nagram filmu, bo nie mam siły czy coś, to zawsze mam takie, ale nie, jednak nagram, bo fajnie nagram, ktoś mi coś skomentuje, pogadam sobie, wejdę na czyjś inny kanał i tak jakby tak to wygląda z mojej strony. Jeszcze druga rzecz fajna dla mnie, też związana z tym, co mówiłem przed chwilą, jest taka, że ja mieszkam w tej chwili trochę w oddaleniu od miasta i też mam taką pracę, że raczej pracuję sam albo z moją dziewczyną i trochę brakuje mi takich kontaktów na co dzień z ludźmi. Mimo tego, że raczej jestem introwertykiem i raczej nie mam jakichś wielkich potrzeb kontaktów z ludźmi, to jednak fajnie jest raz na jakiś czas odezwać się do kogoś innego <laughs> niż do dziewczyny i do kota. Następne pytanie. Co najbardziej kochasz w czytaniu? I wydaje mi się, że chyba taką pierwotną potrzebą czytania dla mnie było trochę ucieczka od rzeczywistości, bo różne rzeczy miałem w życiu takie, które sprawiały, że bardziej miałem ochotę zajmować się czytaniem niż moim życiem. I chyba dlatego też najbardziej mi się zawsze podobała fantastyka, bo to było takie oderwanie się od tych wszystkich problemów codzienności i ucieczka w inny świat. A druga rzecz jest taka, że lubię, jak książki mnie zmuszają w jakiś sposób do myślenia i wbrew pozorom i wbrew temu, co się powszechnie uważa, fantastyka też potrafi zmuszać do myślenia. Wszystko w zasadzie zależy od tego, jaki autor pisze i co zawiera w książce. Nie ma znaczenia tutaj gatunek.
Lubię generalnie myślenie i filozofowanie, ale lubię takie filozofowanie po swojemu, a nie czytanie jakichś tam prac filozoficznych, aczkolwiek to też mi się zdarzało robić. Następne pytanie to jaka książka albo jaka seria sprawiła, że zacząłem czytać? I ja chyba nie mam jednej takiej serii. Ja po prostu miałem taką sytuację, że, znaczy mam taką sytuację, że moja mama jest bibliotekarką, więc siłą rzeczy jest osobą, która lubi też czytanie i w jakiś sposób ona we mnie zaszczepiła to. Też czytała mi, jak byłem bardzo mały i wiecie, jeżeli jesteście w takim środowisku, to siłą rzeczy zaczynacie czytać. No i dla mnie po prostu naturalnym było to, że jedną z moich rozrywek jest czytanie. No i jak byłem młody, to czytałem bardzo dużo. Po studiach, znaczy ja nie skończyłem studiów, ale jakby po skończeniu tego etapu bardziej wolnego w życiu i po zaczęciu pracy przestałem, tak jak już mówiłem, czytać na jakiś czas, bo nie miałem na to czasu ani siły. No i obecnie znowu do tego wracam. Jakie pytanie chciałbyś zadać swoim ulubionym booktuberom? I wydaje mi się, że chyba takim najważniejszym pytaniem to jest, po co w ogóle prowadzą kanał. Aczkolwiek to nie jest raczej pytanie takie proste do odpowiedzi w jednym czy dwóch zdaniach, tylko chciałbym z nimi o tym po prostu pogadać, bo rozumiecie, to jest jakby pytanie na wielu różnych poziomach. A drugą rzeczą to byłyby chyba takie pytania techniczne odnośnie prowadzenia kanałów, ale bardziej takie, rozumiecie, jak jesteście na przykład, jesteście kowalem i ktoś inny też jest kowalem, to chcecie sobie pogadać o takich rzeczach typu, o, a w jakiej temperaturze tutaj ty hartujesz coś tam, jak długo to odpuszczasz, a jakie masz młotki, a jakie masz różne kowadła, rozumiecie, o co mi chodzi. Takie techniczne sprawy, których w zasadzie tutaj nie bardzo jestem w stanie wam przedstawić, ale to są takie rozmowy dwóch fachowców przy piwie, jeśli rozumiecie, o co mi chodzi. Co wydaje się największym wyzwaniem w prowadzeniu kanału? I wydaje mi się, że po pierwsze ja nie traktuję tego trochę jak wyzwanie, bo ja tak naprawdę robię coś, co lubię i to jest moje hobby, więc nawet jeżeli coś jest dla mnie ciężkie, to to jest w pewnym stopniu coś przyjemnego, jeśli rozumiecie, o co mi chodzi. Ale gdybym miał tak wybrać jedną rzecz, to wydaje mi się, że to jest regularność.
I to się bierze z tego, że nawet możecie, nie wiem, miesiąc, dwa, trzy prowadzić i wszystko wychodzi tak jak trzeba, ale zawsze przychodzi taki dzień, kiedy na przykład no po prostu nie macie ochoty, to nawet nie chodzi o to, że nie macie ochoty nagrywać, tylko nie możecie się zebrać do tego, żeby nagrywać. Rozumiecie, ja nie mam jakiegoś takiego celu, że muszę mieć bardzo, bardzo dużo subskrybentów, czy muszę być najlepszym booktuberem, czy coś tam, ale jeżeli nie prowadzi się regularnie, to po prostu niknie się gdzieś w algorytmie i trochę prowadzenie kanału nie ma sensu, jeżeli totalnie nikt tego nie ogląda. I jeszcze jedną taką rzeczą jest nauczenie się składnego mówienia. Takiego właśnie, żebym ja jako twórca mówił do odbiorców, tak żeby mnie rozumieli i żeby to wszystko było mniej więcej po kolei tak jak trzeba, bo ja generalnie jestem po pierwsze taką osobą, która ma w głowie bardzo dużo chaosu i jak zaczynam mówić, to chcę wam powiedzieć od razu o wielu rzeczach na raz, co sprawia, że jakby zaczynam się trochę blokować, wpadać w jakieś anegdoty i jakieś różne tematy na raz. I myślę, że to może być ciężkie do zrozumienia. Druga sprawa jest taka, że ja raczej jestem introwertykiem i raczej jestem takim trochę typem informatyka, czyli takiego gościa, który na 10-stronicowy mail odpisuje OK. Rozumiecie, dobrze się czuję, jeżeli mam coś zaprojektować, coś sobie zbudować, coś zrobić z jakimiś mechanizmami czy czymś, ale jak już się muszę gadać z ludźmi, to jest trochę gorzej. Więc to jest trochę taki mój challenge, żeby nauczyć się trochę bardziej kontaktowania z ludźmi, a trochę mniej żyć w swoim takim małym świecie mechanizmów i składania lir korbowych. No i to by były wszystkie pytania. Tam widziałem, że są jeszcze jakieś trzy następne, ale mam wrażenie, że one częściowo powtarzają to, co było w poprzednich pytaniach, więc nie widzę sensu chyba odpowiadania na nie. I jeżeli Wam się podobał ten film, to zapraszam Was do subskrybowania kanału, kliknięcia kciuka w górę. Zapraszam Was do komentowania. Możecie się podzielić ze mną swoimi wrażeniami, dlaczego Wy na przykład oglądacie BookTube. I zapraszam Was też do obserwowania mojego Instagrama Krasnoludzkiej Opowieści. Cześć!